Cześć wszystkim, z tej strony Arek, możecie na mnie mówić Lemon. Witajcie na moim kanale, gdzie znajdziecie trochę vlogów, trochę gamingu. No zaczynając od samego początku, od dłuższego czasu chodziła mi po głowie taka myśl, aby stworzyć kanał, gdzie będzie świat widziany z mojej perspektywy, czyli vlogi. Wraz ze znajomymi będziemy robić różne challenge. No ostatnio też zdałem prawko na motor, więc zabiorę Was w niejednego tripa. Drugą częścią kanału będzie oczywiście gaming, streaming. No mam nadzieję, że to nie będzie wyglądało tak, jak zaraz Wam pokażę. Oczywiście jak będziecie mieć jakieś sugestie, piszcie w komentarzach, na pewno będę brał je pod uwagę, będę odpisywał. Na ten moment raczej skupimy się na gamingu, w dłuższej perspektywie czasu będzie to raczej vlogowo-challenge'owy kanał. Przycisk subskrypcji będziecie mieć oczywiście tutaj na dole. Z mojej strony wszystko, trzymajcie się, cześć!